Hej, cześć, witam was z tej strony Neskot. Dzisiaj witam was razem z Kotem z małymi informacjami o zmianach, że tak powiem. No, drobne zmiany pojawią się na moim kanale. Jakie to będą zmiany? No, jak już mogliście w sumie zauważyć, bo zmieniło się trochę w Google Plus moim. Dodałem link do mojej własnej strony internetowej. Tak, jest, dokładnie tak się to robi. No, nazywa się ona neskot.com, czyli neskot.com, można też tak powiedzieć. Strona wygląda tak jak tutaj, o, to jest zwyczajnie, można powiedzieć, blog, na którym będę umieszczał najnowsze informacje, na którym będę umieszczał najnowsze filmiki, więc jeżeli nie chce wam się wchodzić na przykład na Facebooka, żeby sprawdzić, to możecie po prostu wpisać do internetu neskot.com i wszystko wam wyskoczy, co nowe, co było, kiedy nowy odcinek, kiedy coś, bo wszystko tam jest, wszystko jest, jest kalendarz odcinków, jest linki do obserwacji, są nowe odcinki, wszystko co wam potrzebne na temat mojego kanału jest dokładnie na tej stronie. Nawet trochę mała historia o mnie, że tak powiem, jest na tym kanale. I moje serie, co najważniejsze, moje serie. Więc jeżeli po prostu nie chce wam się wchodzić na Facebooka, zajrzyjcie po prostu na stronę i ja was o to bardzo proszę, żebyście tak robili, żebyście nie pisali mi w komentarzach, kiedy nowy odcinek, kiedy ten, skoro wszystko teraz będziecie mieli na stronie. Dosłownie wszystko. Ale jak już mówiłem na samym początku, coś zmieniło się w Google Plus, albowiem byłem zmuszony, że tak powiem, dobra, chciałem tak naprawdę, musiałem założyć stronę zamiast profilu, bo wcześniej używałem profilu jako Google Plus, a teraz używam strony. Więc jeżeli możecie, dajcie tam swojego plusika, albo nie wiem, co tam się daje, zaobserwujcie tą stronę na Google Plus, macie oczywiście link w opisie. I pewnie spytacie się mnie, do czego jest mi to potrzebne, albo jest mi to potrzebne, żeby zweryfikować swoją nazwę na YouTubie, co da mi parę nowych przywilejów, że tak powiem. Nie wiem dokładnie, jak to można nazwać, ale coś tam daje to. No i fajnie wygląda. <laughs> Fajnie wygląda. Dobra. <laughs> Nie no, ale dobra, cieszę się po prostu, że mam takie coś i że mam nadzieję, że wam się to przyda oczywiście. Bo jak nie, to jestem w dupie. No dobra, czy coś jeszcze, o coś jeszcze mogę was prosić? Tak, mogę was prosić o to, żebyście... Czekajcie, może zacznę trochę inaczej. Mogę was prosić o to, żebyście weszli na ostatni odcinek PiO i zadawali tam pytania, ponieważ chcę reaktywować serię. Dziękuję bardzo, dziękuję. Tak, i o to was właśnie proszę, żebyście to zrobili, bo jeżeli chcecie PiO oczywiście, jeżeli nie chcecie, to nie musicie zadawać, ale tam możecie zadawać pytania i ewentualnie, jeżeli chcecie, żebym zrobił coś, powiedzmy jakieś wyzwanie, to napiszcie w takim nawiasie klamrowym, że tak powiem, literkę W i wtedy wyzwanie. A jeżeli pytanie, no to w nawiasie klamrowym, czy jakoś tak to się nazywa, nie wiem, takim kwadratowym, wiecie, no, napiszcie literkę P i wtedy pytanie. I za to bardzo bym wam podziękował. No i to tyle by było w sumie tak naprawdę. To tyle naprawdę. To są wszystkie zmiany, które aktualnie wchodzą na mój kanał, że tak powiem.
No, właśnie, więc właśnie, zajrzyjcie sobie na stronę, zobaczcie, co tam jest, zobaczcie, czy będziecie z niej korzystać, bo uwierzcie mi, naprawdę będzie warto. Będę starał się tam rzucać jak najwięcej, jak najczęściej itp. Itd. I pisać o nowych nowinkach i o nowym, co tam mi się w ogóle przyśniło i dobra, może nie przyśniło, nie wiem, zobaczymy, co ja tam będę pisał. Ale aktualnie ja się z wami mogę pożegnać, więc na razie cześć i pa i widzimy się w jakimś następnym odcinku, na przykład, no nie wiem, coś tam będzie na pewno. Cześć! Cześć, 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 cześć.